Ahoj, ahoj, dzień dobry, witajcie wszyscy. Zapraszam na dzisiejszy live Hardkora, 4:30. <clears throat> Mam nadzieję, że dobrze spaliście i bo za moment bierzemy się za pierwszą lekturę, a więc lekturę duchową. Ja nazywam się Maciej Gnyszka i przez ten jakże miły proces Was przeprowadzę. Na czacie widzę, że się gotuje. Dawid Roszak już na posterunku, Jan Sopot także, Krzysztof Łabęcki również. Dla Dawida Roszaka jest to debiut. 9 sierpnia 2024 roku debiut. Zanim zaczniemy, lekturą duchową jest oczywiście Moc milczenia, wywiad rzeka z kardynałem Sarahem. To jeszcze chciałem tylko podziękować dwóm stawiaczom kawy, dwóm wspieraczom, którzy wczoraj postawili mi kawę. No, ewidentnie w związku z live'em Hardkora weszli sobie na Buy Coffee Tu łamany przez Maciej Gnyszka i postawili mi kawę. Byli to Dawid oraz Mariusz, więc bardzo dziękuję Dawidowi oraz Mariuszowi. Tymczasem jedziemy <clears throat> z lekturą duchową. Mała inspiracja na początek dnia. Zaczynamy od punktu 74. Nasz świat już nie słyszy Boga, gdyż nieustannie mówi w błyskawicznym rytmie i tempie, żeby nic nie powiedzieć. Współczesna cywilizacja nie umie milczeć. Wciąż i nieustannie monologuje. Społeczeństwo postmodernistyczne odrzuca przeszłość, a na teraźniejszość patrzy jak na bezwartościowy przedmiot konsumpcji. O przyszłości myśli przez pryzmat niemal obsesyjnego postępu. Jego marzenie, które stało się smutną rzeczywistością, polegało na zamknięciu ciszy w wilgotnym i ciemnym lochu. Odtąd panuje dyktatura słowa, dyktatura słownej emfazy. W tym teatrze cieni zostaje już tylko ropiejąca rana mechanicznych słów. Bez blasku, bez prawdy, bez fundamentu. Bardzo często prawda jest już tylko czystą i zwodniczą kreacją medialną, utrwalaną przez sfabrykowane obrazy i świadectwa.
A wtedy słowo Boga zaciera się, niedostępne i niesłyszalne. Postmodernizm jest stałą zniewagą milczenia Boga i stałym jego atakowaniem. Od rana do wieczora, od wieczora do rana cisza nie ma już żadnych praw. Hałas chce przeszkodzić mówić samemu Bogu. W tym piekle hałasu człowiek rozpada się i gubi. Jest rozbity na mnóstwo niepokojów, przywidzeń i lęków. Aby wydostać się z tych depresyjnych tuneli, rozpaczliwie wyczekuje hałasu, spodziewając się, że przyniesie mu on jakąś pociechę. Hałas jest zwodniczym, uzależniającym i kłamliwym środkiem uspokajającym. Dramat naszego świata nigdzie nie jest tak zrozumiały, jak w furii hałasu pozbawionego sensu, obsesyjnie nienawidzącego ciszy. Ta epoka nienawidzi tego, do czego prowadzi nas cisza. Spotkania, zachwytu i klęknięcia przed Bogiem. Cisza znikła nawet w szkołach. A przecież jak można uczyć się w hałasie? Jak czytać w hałasie? Jak kształtować swój umysł w hałasie? Jak budować swoją myśl i zarysy swej wewnętrznej istoty w hałasie? Jak otworzyć się na tajemnice Boga, na wartości duchowe i na naszą ludzką wielkość w nieustannej wrzawie? Cisza kontemplacji to mały, kruchy płomyk na wzburzonym oceanie. Ogień ciszy jest słaby, gdyż przeszkadza światu goniącemu za interesami. <clears throat> Zbyt mało chrześcijan zgadza się dzisiaj wchodzić do swojego wnętrza, by patrzeć na siebie i pozwalać Bogu na siebie patrzeć. Obstaje przy swoim zdaniu. Zbyt nieliczni zgadzają się na konfrontację z Bogiem w ciszy, spalając się w tym wielkim twarzą w twarz. Zabijając ciszę, człowiek morduje Boga. Ale kto pomoże człowiekowi zamilknąć? Jego komórka nieustannie dzwoni. Jego palce i umysł stale są zajęte wysyłaniem wiadomości. Zamiłowanie do modlitwy jest prawdopodobnie pierwszym polem walki naszej epoki. Czy zwerbowany do garnizonów najpodlejszych hałasów człowiek jest gotów powrócić do ciszy? Śmierć ciszy jest pozorna. Bóg zawsze pomoże nam odkryć ją na nowo.
Tyle, <clears throat> słuchajcie, Mocy milczenia. Link do tej książki, jeśli chcielibyście ją posiadać u siebie, to znajdziecie oczywiście w opisie. I kolejna porcja Mocy milczenia już w poniedziałek w kolejnym live'ie Hardkora. Przechodzimy do lektury biznesowej, aczkolwiek małe przypomnienie, jeśli tylko to, co tu słyszysz i ci się podoba, no to dawaj kciuka w górę, <clears throat> a jeżeli jesteś po raz pierwszy na kanale, to także go subskrybuj. Przypominam o tym, ponieważ po wczorajszym live'ie znalazł się jakiś miły człowiek, który z pasją godną lepszej sprawy chce zakopywać kciukiem w dół moje filmy, a to wbrew pozorom dla algorytmu ma znaczenie, więc jeśli tylko Ci się podoba, dawaj kciuka w górę. Przechodzimy do lektury biznesowej. Lekturą biznesową są Katoliccy Miliarderzy. Dlaczego nie ma ich w Polsce i jak bardzo są potrzebni. Mojego autorstwa akurat. Link także znajdziecie w opisie. No i przechodzimy do rozdziału 1.2 pod tytułem Grzechy główne. Fideizm, kwietyzm, dobroludzizm. Po spotkaniu z przedstawicielami owej fundacji przemyślałem sprawę. Analiza tego i podobnych przypadków z przeszłości doprowadziła mnie do wniosku, <clears throat> że taką postawę najlepiej oddają trzy zjawiska: fideizm, kwietyzm i dobroludzizm. Niestety wygląda na to, że ta trójka zjawisk jest dziś bardzo popularna i przez swoich wyznawców jest mylona z wiarą. Do tego stopnia, że wiarę pozbawioną któregoś z tych trzech nalotów traktują jak coś podejrzanego, może nawet niewiarę. Przyjrzyjmy się definicjom. Dobroludzizm zdefiniowałbym jako dążenie do tego, by w każdej sytuacji za wszelką cenę było miło. Podkreślam, za wszelką cenę. Kwietyzm. I tu leci definicja oficjalna. Nurt w Kościele katolickim w XVII i XVIII wieku, kładący nacisk na osiągnięcie mistycznie pojętego spokoju wewnętrznego. Wedle kwietystów chrześcijanin powinien całkowicie zdać się na łaskę Boga, wyzbywając się troski, nie pokładając nadziei na zbawienie we własnych staraniach. Za twórcę nurtu uważa się hiszpańskiego księdza Miguela de Molino. Głównym propagatorem był jednak biskup Cambrai François Fenelon. Kwietyzm został potępiony przez papieży Innocentego XI i Innocentego XII w 1699 roku.
Dodam tylko, że kwietyzm pojawił się już w czasach apostolskich i protestował przeciw niemu święty Paweł, pisząc do Tesaloniczan: kto nie chce pracować, niech też nie je. Fideizm, od łacińskiego fides, wiara, to pogląd filozoficzny i teologiczny głoszący prymat wiary nad poznaniem rozumowym i teoriami naukowymi. Według fideisty poznanie religijne w postaci objawienia wyprzedza poznanie rozumowe, a jedynym źródłem wiedzy w kwestiach wiary i etyki może być jedynie stała tradycja ludzkości oparta ostatecznie na pierwotnym Bożym objawieniu. Jest to więc antyracjonalizm lub irracjonalizm, bo przyjmuje się istnienie prawd niedostępnych poznaniu rozumowemu. W 1846 roku Pius IX wydał encyklikę Qui Pluribus, traktującą o ówczesnych problemach doktrynalnych, wśród których odrzucił fideizm jako kierunek błędny. Encyklika ta stanowiła później fundament dekretu o wierze wydanego przez Sobór Watykański I. Sobór ten w konstytucji dogmatycznej o wierze katolickiej Dei Filius z 1870 roku ostatecznie potępił fideizm, twierdząc, że przylgnięcie do wiary nie może być równoznaczne ze ślepym ruchem duszy. Ten sam sobór potępiał jednak także skrajny racjonalizm teologiczny pozostający pod wpływem pozytywizmu. Obecnie Kościół katolicki także przeciwstawia się tendencjom fideistycznym, co widoczne jest w szczególności w encyklice Jana Pawła II Fides et Ratio. Na tym dzisiaj skończymy, bo później się otwiera dość szeroki wątek, więc tu będziemy lądowali. <clears throat> Od poniedziałku bierzemy się za rozdział 1 i 3 pod tytułem Powody i skutki. Bardzo, bardzo się cieszę z naszego dzisiejszego spotkania. Dziękuję Wam za obecność. Nie zapomnijcie przybić kciuka w górę pod filmem, a jeżeli jesteś na live Hardkora po raz pierwszy, to na tym kanale czeka na Ciebie bardzo wiele różnych ciekawostek, więc subskrybuj go, jeżeli tylko masz poczucie, że to ma sens. No i ostatnia rzecz, a tak naprawdę przedostatnia. Jeżeli oglądasz po czasie, nie na żywo, to koniecznie daj znać w komentarzu, o której oglądasz, skąd jesteś. Bardzo lubię czytać Właśnie <laughs> wypowiedzi w komentarzach już ex post po live'ie, bo wygląda na to, że rzeczywiście live jest oglądany o przeróżnych porach i służy za inspirację niekiedy do rozpoczęcia dnia, do zakończenia dnia w przeróżnych, przeróżnych porach. No i właśnie ostatnia rzecz, tak jak dziękowałem Mariuszowi i Dawidowi, jeżeli uważasz, że to, co tutaj robimy, ma sens i jest fajne, warto to kontynuować, to przy pomocy serwisu Buy Coffee To łamane przez Maciej Gnyszka, link masz na belce. Możesz to wyrazić, możesz wesprzeć tę inicjatywę, wesprzeć mnie i towarzystwa biznesowe w tym działaniu. Tyle ode mnie. Widzimy się w najbliższy poniedziałek, już za 2 dni, jeśli mnie nie myli, nie 11, tylko 12 sierpnia się widzimy o stałej porze. O stałej porze o 4:30 widzimy się na kolejnym live Hardkora. Do zobaczenia. Cześć.